Mieliśmy do czynienia w nocy z próbą zamachu na Donalda Trumpa, kandydata na prezydenta Stanów Zjednoczonych. I e, chcę Państwu powiedzieć, że jest w nas głębokie przekonanie, że ta próba zamachu miała związek z prowadzoną na niego akcją od lat, potworną akcją przemocy medialnej i nagonki. I dzisiaj mamy kolejny raz tego efektu. Nagonki prowadzonej przez, szczególnie przez lewicowo-liberalne media. Więc proszę Państwa, po pierwsze chcemy zaapelować, aby wszyscy poszli do rozum do głowy i przestali już organizować tego typu nagonki jedni, jedni na drugich, szczególnie celują w tym lewicowo-liberalne media. To po pierwsze. Po drugie, jak Państwo widzicie, jak wszyscy mogliśmy zobaczyć, Donald Trump od razu wstał i pokazał swoją dużą siłę. Ta siła jest związana z tym, że od lat jest również prowadzona operacja, akcja zniszczenia tego polityka poprzez upolitycznionych prokuratorów i sędziów, upolityczniony wymiar sprawiedliwości, lewicowo-liberalny układ w sądach i w prokuraturach. Adam Bodnar, polityk, tutaj znajdujący się z tyłu za nami, zawiesza wszystkie, całe kierownictwa wszystkich sędziów w okręgu warszawskim. Robi to, proszę Państwa, bezprawnie, dlatego że mm, przypomnę Państwu, wszyscy ci sędziowie mają swoje kadencje. Kadencja robi się po to, aby uniezależnić sędziów od polityków. Jak widać, polityk Bodnar ma zupełnie w nosie niezależność, niezależność sędziów. I proszę Państwa, i robi to w sposób taki, że mm, istnieje możliwość zawieszenia kierownictwa jednego czy drugiego sądu. Ale robi się to w wyjątkowych przypadkach. Natomiast wszystko, co robi Bodnar, zawieszając od razu wszystkich, e, robi na podstawie e, paragrafu o, e, znaczy posługując się definicją dobra wymiaru sprawiedliwości. Czyli bardzo ogólnego sformułowania. I za każdym razem, kiedy jest pytanie o szczegóły, szczegóły dotyczą tego, że albo byli powołani przez K R S za czasu naszych rządów, albo podpisali listy dla kogoś, kto kandydował do tego K R S-u. Doszliśmy do sytuacji takiej, że sędzią może być osoba, która została powołana przez rosyjskich zaborców, przez ciała rosyjskich zaborców, przez Jaruzelskiego i tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Natomiast nie może być osoba, która została powołana za czasów, powołana, awansowana za czasów demokratycznych rządów przez osiem lat naszych rządów demokratycznej Polski. Dzieje się tak, proszę Państwa, dlatego, że układ trzeciej R P od samego początku, u zarania, e, Miał monopol we władzy sądowniczej, w trzeciej władzy, tak kluczowej z punktu widzenia trzymania faktycznej władzy w naszym kraju. I ten monopol podczas ośmiu lat tego układu, ośmiu lat naszych rządów yy, próbowaliśmy złamać. Nie może być tak, że jakaś władza, według polskiej konstytucji, władza zależy, należy za każdym razem do narodu. A to był jakiś taki układzik, który, yy, który, yy, który był złamaniem polskiej konstytucji i wszystkich zasad, który chciał się trzymać spoza wyroku wyborców. Bo to przecież decyzją wyborców my sprawowaliśmy władzę przez, przez osiem lat.
Każdy, kto zdaje sobie sprawę z konsekwencji łamania prawa, powinien być świadomy, że przekroczenie uprawnień czy też innego charakteru ocena prawnokarna może nastąpić, prędzej czy później na pewno nastąpi, bo ręczne sterowanie wymiarem sprawiedliwości polegające na tym, żeby akurat ten sędzia, który przypuszczalnie, tak jak na przykład w sprawie księdza Olszewskiego, był wiceministrem w rządzie Platformy Obywatelskiej, miał decydować o tym, czy ktoś ma areszt, czy nie, w sprawie, która ma charakter polityczny. Pan Adam Bodnar udowodnił jedno, on sobie zawłaszczył prokuraturę w sposób nielegalny i teraz przystępuje do kolejnego kroku, to jest, to jest wymiar sprawiedliwości w postaci grona sędziowskiego. Ustroje, w których jedna osoba decyduje o tym, kto ma być oskarżony i kto i jaki wyrok ma otrzymać. Tak to już też w tym wypadku widzimy, zaczyna ta nasz wymiar sprawiedliwości przybierać kształt przez to, że Adam Bodnar ręcznie chce nim sterować i ma czyste intencje polityczne. Pytanie, czy oczywiście, czy to jest Adam Bodnar, bo bezprecedensowa sytuacja, kiedy prokurator generalny jest wzywany na prywatne spotkanie, czy gdzieś w ogóle ciele, w ciele jakimś mało statutowym i tłumaczy się przed osobami, które mają problemy w postępowaniu karnym, które nie jest zakończone, jeszcze nie jest skręcone, ale pewnie za chwilę będzie. Więc przyzwyczailiśmy się do tego, że Adam Bodnar nie tylko łamie niezależność sędziowską, ale również wskazuje, jakie mają być decyzje w prokuraturze. Nie uczmy się, że to jest jakakolwiek praworządność. To jest dzisiaj leworządność, leworządność, która prędzej czy później będzie musiała być oceniona, a sędziowie oraz neoprokuratorzy są doskonale zorientowani w tym, że wspólnie w porozumieniu oni uczestniczą w czymś, co nosi znamiona przestępstwa, bo jest po prostu nielegalne. Nielegalny wpływ na wymiar sprawiedliwości, czy też tak jak mamy do czynienia w prokuraturze, jest to, no, delikatnie mówiąc, poważne przestępstwo. Nie może być tak, że osoba, która sobie uzurpuje stanowisko w celach politycznych, będzie niszczyła drugiemu życie tylko dlatego, że jest takie polecenie polityczne. To przypomina zasadę, że znajdźcie człowieka, a, a znajdzie się paragraf. Ale to oczywiście jest mowa o innym ustroju. Dlatego dziwię się, że pan Adam Bodnar jako profesor prawa bierze na swoje barki również taką odpowiedzialność, która prędzej czy później wobec niego będzie musiała być wyciągnięta.